Kraków jednoczy się dla wośp i my mamy dla Was coś wyjątkowego. Szukajcie nas w tym wyjątkowym dniu na ulicach naszego miasta i wrzućcie nam do puszki, a za to będziecie mogli na antenie telewizji Kraków kropka p l pozdrowić wszystkich Waszych bliskich.
Wielkie serca, wyjątkowe wydarzenia. To właśnie czeka nas już w najbliższą niedzielę na ulicach naszego miasta, które stanie się areną dla niesamowitych inicjatyw charytatywnych, które przyniosą radość, integrację oraz wsparcie dla oddziałów pulmonologicznych. Zbliżający się finał to czas, kiedy serca ludzi biją mocniej, a energia dobroczynności wypełnia każdy zakątek naszego miasta. Od spotkań wolontariuszy po koncerty, licytacje, biegi, połączymy siły, aby uczynić ten czas niezapomnianym dla nas wszystkich. Ekipa telewizji Kraków kropka p l nie tylko będzie to dla Was relacjonować, ale również będzie kwestować. Znajdźcie nas, wrzućcie nam do puszki, a w zamian za to będziecie mogli na antenie Kraków kropka p l pozdrowić swoich bliskich czy podzielić się jakąś ciekawą historią związaną z wośpem. To co, widzimy się na ulicach naszego miasta?
Ostatni dzwonek, aby zobaczyć wyjątkową wystawę najsłynniejszego fotografa modowego dwudziestego wieku. Ale to nie jedyna rzecz, którą mi się udało specjalnie dla Was odkryć w mufo. A co będzie po tej wystawie?
Ta wystawa, którą pokazujemy do dwudziestego ósmego stycznia, czyli do najbliższej niedzieli, to wystawa Edwarda Steichena, która nosi tytuł Edward Steichen tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy, wybrane fotografie z kolekcji Mnacha w Luksemburgu. To Mnacha to po prostu Narodowe Muzeum Luksemburga, z którego pochodzi kolekcja tych wyjątkowych zdjęć. Mamy tu na wystawie ponad osiemdziesiąt zdjęć, a w samym Luksemburgu jest ich jeszcze sto więcej, więc bardzo dużo. I to jest jedna z największych kolekcji Edwarda Steichena w jednym miejscu na całym świecie. Tym razem będą Państwo musieli jeszcze chwilę poczekać na naszą kolejną wystawę, dlatego że zaprosimy na nią dopiero w kwietniu. Będziemy mieli bardzo taką lokalną historię, chociaż zdecydowanie nie mniej pasjonującą. Wystawa Być jak Adam Karaś to wystawa opowiadająca o losach niezwykle interesującego fotografa, samouka, pasjonata fotografii. To będzie wystawa o historii no, naprawdę niezwykłej pasji.
Druga edycja cyklu Kobiety w biegu zaczęłyśmy w wakacje, żeby tak naprawdę sprawdzić, czy kobiety będą chciały biegać i czy będą czuły się komfortowo tylko w swoim gronie. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę i że kobiety są w stanie jeszcze więcej dać z siebie i po prostu lepiej się czują, kiedy treningi prowadzą wykwalifikowane trenerki i kiedy w treningach biorą udział tylko kobiety. Stąd pomysł, żeby rozszerzyć tą akcję i od dzisiaj, czyli od stycznia, ruszamy z całą edycją pełną treningów raz w miesiącu, w niedzielę. Spotykamy się na razie tutaj, czyli na Stadionie Miejskim imienia Henryka Reymana w pawilonie medialnym. Tak samo będziemy się spotykać jeszcze osiemnastego lutego. Natomiast gdzie będą odbywały się kolejne treningi, będziemy informować na naszej stronie internetowej zis kropka kraków kropka p l. To jest wydarzenie organizowane tak naprawdę przez kobiety, dla kobiet i mamy nadzieję, że dzięki temu zwiększymy frekwencję pań w naszych krakowskich biegach.
Wiosna tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery. W Polsce wrze. Do kraju wraca generał Tadeusz Kościuszko, który planuje wznieść powstanie przeciwko Rosjanom, mobilizując do tego polską szlachtę i chłopów. W poniedziałek dwudziestego drugiego stycznia w kinie Kijów odbyła się krakowska premiera filmu Kos – opowieść o Tadeuszu Kościuszce, która została nagrodzona między innymi Złotymi Lwami na czterdziestym ósmym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. To kolejna koprodukcja krakowskiego Biura Festiwalowego w ramach Funduszu Filmowego w Krakowie. Na ekrany film wchodzi już dwudziestego szóstego stycznia. Dwutygodnik Kraków kropka p l po miesięcznej przerwie powraca do swojego normalnego rytmu. A co w najnowszym numerze?
Redakcja dwutygodnika Kraków kropka p l na początek dzieli się dobrymi informacjami, bo na pewno do nich należą zakończone inwestycje na północy Krakowa. O tym, co zostało zrobione, a co jeszcze wymaga czasu, można przeczytać w artykule otwierającym numer. Co interesujące, zetkniemy się również z dwoma różnymi stanowiskami odnośnie do budowy metra w naszym mieście. Dlatego od razu polecamy lekturę rozmowy z prezydentem Jackiem Majchrowskim. Nie zabraknie również stałych elementów gazety, czyli kultura dla seniorów, Rada Miasta Krakowa, historia, ogłoszenia czy Kraków kropka p l dla dzieci. Pamiętajcie, dwutygodnik możecie również pobrać ze strony kraków kropka p l.
Krakowianie co roku pokazują, że mają ogromne serca. Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już w najbliższą niedzielę. A co się będzie działo w Krakowie, to znajdziecie na stronie wośp Kraków. Tydzień Filmu Niemieckiego to największy w Polsce przegląd niemieckiego kina organizowany wspólnie przez Dom Norymberski w Krakowie, Goethe Instytut oraz Konsulat Generalny Niemiec we Wrocławiu. Centrum Kultury Dworek Białoprądnicki serdecznie zaprasza na koncert noworoczny, w którym królować będzie operetka, musical i pieśni dwudziestolecia międzywojennego.